Dobry wieczór, Polska!
Siema, siema moi drodzy, jak tam zdróweczko, wszystko fachowo? No to dobrze, kurczę, witam was w kolejnym odcinku pod tytułem Zrób to sam. No dzisiaj przystępujemy do reanimacji hamulców. Hamulców, tak, w Nissanie Patrolu. A to ze względu na to, że... No właśnie, sami zobaczcie.
No dobra, zobaczymy czy... No, nie ma.
Tył.
Prawa strona.
Prawa strona, dobra. Przód ma... Tutaj mamy tłoczek. Już zamówiłem. Cena to gdzieś około 50 zł. Wymienię cały tłoczek z tą gumką. Plus te będą nowe gumki. Zostawię na prowadnicę. To musimy rozkręcić, wyciągnąć wszystko, wyczyścić, żeby to miało ręce i nogi. No i tutaj, nie? Najważniejsze to. No i teraz będziemy musieli odkręcić cały ten zacisk tutaj. No i zabezpieczyć to, ścisnąć to fachowo, żeby nam płyn nie leciało, no bo sami wiecie, że jak to odkręcimy, to płyn hamulcowy spierdzieli. Teraz cały ten tłoczek musimy cofnąć takim urządzeniem. Cofniemy go do końca, żeby płyn zszedł do zbiorniczka z powrotem. O, tłoczek jest cofnięty do samego końca praktycznie. I teraz zabezpieczenie, tak jak mówiłem, tego przewodu. Odkręcamy tutaj. No i później będzie kwestia odpowietrzenia tego wszystkiego. No i wymiana oczywiście, ale to za chwilę, jak wrócę z zielonej. Możemy wykręcić te jarzmo, które tutaj mamy. O. Kurde. Wiedziałem, że tak będzie. Teraz tak to wygląda, widzicie? No, takie ustrojstwo. I to musicie na to uwagę zwracać. Patrzcie, to musi tak chodzić. Widzicie? O, tu już słyszę, że tu jest opór. Więc to rozbiorę i zobaczę, co jest pięć w środku. Wygląda to tak. To normalnie, o. Widzicie? Smar był, ale to wszystko trzeba wyczyścić. Gumki nowe się założy, chociaż te są dobre. O.
Tu do środka też wam pokażę, jak tam fachowo można to zrobić, wyczyścić. I będzie hulać. Jak nie macie takich spawalniczych tych, no, szczypców, bo ja tego nie mam, tych szczypców, zwał jak zwał, no to kombinerkami, trytytka normalnie i nie ma co się patyczkować. No i tutaj odkręcamy, moi drodzy, i patrzymy, co się dzieje. O, to. Gdzie? O, podkładka spadła. I teraz tak, żeby wypchać tłoczek, moi drodzy, no to tutaj, gdzie mamy tą śrubę mocującą, tak, od przewodu hamulcowego, można próbować wypchać to śrubokrętem. Jeżeli nie, no to ja tu zrobiłem przedłużkę, wsadziłem i na prasie to zrobię, ale kto nie ma prasy, może jeszcze skorzystać z tego, że jak, tylko musicie zapamiętać, przy tym, jak będziecie go wyciągać i chcecie go zregenerować, zostawić tyle wysuniętego, żebyście mogli tutaj chycić imadłem i wtedy próbować to ściągnąć do góry czy na dół, zależy jak to zamontujecie. No ale teraz na przykład na prasie to wygląda to w ten sposób. No, widzicie? No jest to ułatwienie niesamowite. Tłoczek wychodzi, ale skrzeczy. O, i spadł nam. Tłoczek bierzemy, oczyszczamy. Widzicie, szmatę. I pierwsze co, to zobaczcie, jak on wygląda. Widzicie, w tym miejscu wzięła go korozja i tak naprawdę nie ma możliwości uratowania tego tłoczka. Można by było próbować papierkiem i tak dalej to szlifować, ale to nie. To są za duże wżery, które były w tym miejscu. A powiem wam, przez co to jest spowodowane. Przez to, że do pewnego momentu widać tu klocki, samochód stał. Tutaj wysunął się tłoczek już coraz więcej. Zobaczcie, stał. I tutaj jest okres w tym momencie, gdzie moje auto stało ponad 3 miesiące niejeżdżone. Stało brudne, nieumyte, więc to jest powód tego, że w tym miejscu tak to się dzieje. Ten tłoczek nie nadaje się tak naprawdę do niczego. Najważniejsze jest teraz tutaj to, czyli wszystko, co tutaj się znajduje. Tu mamy taki o-ring, uszczelniacz. Musimy to wyczyścić w środku, wytrzeć i wziąć jakiś taki mały, płaski śrubokręcik i co? Ja wam to wszystko fachowo pokażę. I tu by trzeba było wziąć go, podważyć.
O tak, widzicie? I mamy go. To jest ten cały uszczelniacz, po którym chodzi później tłoczek, tak? I to po prostu uszczelnia, żeby ten płyn, który hamulcowy znajduje się tutaj z tyłu, no tak jak Wam wcześniej wspominałem, płyn hamulcowy wlatuje tym otworem i podczas naciskania pedału hamulca tłoczek zostaje wypchnięty, który w tym miejscu dociska klocki hamulcowe, a po środku jest tarcza. No takie to tłumaczenie, może nie wszyscy wiedzą, ale wiem, że są po drugiej stronie fachowcy, którzy to wszystko umieją zrobić. Ja tłumaczę tym, którzy nigdy tego w życiu nie robili, a płacą jakieś tam pieniądze za to, żeby ktoś im to ogarnął. Cały nasz odpowietrznik. O. Też jest brudny, też jest taki, no, sami zobaczcie. O, widzicie ile syfu? Także wyczyścić to wszystko tak jak być powinno, dokładnie, przedmuchać powietrzem, moi drodzy. No i co? I te newralgiczne takie miejsca, które są, to Wam pokażę na tamtym elemencie, też będziemy czyścić, bo później te gumki, gdzie będą przychodziły, to musi wszystko tak fachowo latać. Po wyczyszczeniu całego tłoczka, znaczy całego korpusu, musicie przeprowadzić dokładną analizę, tak? Czyli czy nie ma uszkodzeń mechanicznych, moi drodzy. Chodzi o to, żeby tu w tych miejscach, tak? W środku, gdzie nasze tłoczysko będzie pracowało, czy nie ma jakichś takich mocnych, nie wiem, zarysowań, może coś tam wpadło kiedyś i tak dalej. Jak to sprawdzicie, no to będziemy mogli przystępować do składania. Pamiętajcie tutaj, gdzie ten uszczelniacz był, żeby to dokładnie też wyczyścić wszystko dookoła. No i tutaj przychodzi następna gumka zabezpieczająca, też trzeba ten rowek cały śrubokrętem, no, wyczyścić. Odpowietrznik ma takie dziurki, tak, po bokach. Też je należy, nie wiem, możecie to jakimś zmywaczem do paznokci, <laughs> mówię, do hamulców, wypsikać z jednej, z drugiej strony, no i dodatkowo później przedmuchać powietrzem. Tak samo wykonałem właśnie to z całym tutaj zaciskiem. Przerwa na jedzenie. Na głodnego nie ma co robić, panowie i panie. A ten niech sobie tam stoi i poczeka. Gotowe! Mam, moi drodzy, cały zestaw naprawczy. To jest zestaw na jedną stronę. Tutaj mamy tłok nowy, tak, do tego uszczelniacz, ten, który Wam pokazywałem, cała ta warga, gumka, którą musimy też fachowo założyć. No i są w zestawie też dwie nowe gumki na prowadnicę. Ale Zamówiłem drugi zestaw, tak? Czyli same nowe prowadnice i w tym oto zestawie znajdują się również te same gumki, śruby, plus do tego no te uszczelnienie tutaj na tą śrubę, na tą prowadnicę. Tutaj jeszcze dodatkowo wspomnę, że jest nowy odpowietrznik, no i zabezpieczenie na niego na sam koniec. Jak wyglądają tłoki? Oto macie przykład. To jest nowy tłok, tak, a to jest stary. Nie ma co się zastanawiać, zakładamy nowy, ten po prostu idzie na złom. No właśnie, żeby to było bardziej profesjonalnie, to musicie tę rant wyczyścić, na przykład taką szczotką na wkrętarce. I wtedy będziecie mieli pewność, że zrobiliście wszystko, co w waszej mocy, aby było to zrobione fachowo. Wszystko spsikujemy płynem do mycia hamulców. Tak. O. Umyte. Suszymy, dmuchamy i składamy. Dobra, moi drodzy, następne co musicie zrobić, to wziąć ten uszczelniacz, czyli tą gumę. I ona tutaj ma taki rant, widzicie? Ten rant ma się znaleźć, ja wam tak obrócę, o tutaj, w tym miejscu. Ale nie możemy tego wsadzić najpierw, no bo później tego tłoka nie dacie rady wsadzić. Uwierzcie mi, nie dacie rady. Ze względu na to, że tutaj ta średnica jest bardzo ciasna, a to wszystko po to, żeby nam zarąbiście dobrze uszczelniało całe tłoczysko i żeby żaden syf się nie wdawał tutaj do środka. Teraz, moi drodzy, trzeba nałożyć tą gumę na te tłoczysko w taki sposób, chociaż trochę. I teraz, co jest bardzo istotne, obciągnąć tą gumę tak, aby ten rant, który tutaj macie, żeby to się nie zsuwało. O, widzicie? W taki sposób. Czyli tą pierwszą tak jakby wargę mamy i ona będzie musiała się przesunąć aż do tego miejsca, a to wszystko, moi drodzy, trzeba to wsadzić. No właśnie, wsadzić. Gdzie? Tutaj. Ja wam spróbuję to tak pokazać. Mam nadzieję, że będziecie dobrze widzieć. I teraz tak. Próbujemy wcisnąć tą gumę. Tak naprawdę. Tutaj, ale To nie będzie takie proste. A później te tłoczysko będzie trzeba wsuwać tam. Jak jest to już wypchane do końca, to tak naprawdę, uwierzcie mi, wszystko można wsadzić delikatnie, ale to bardzo delikatnie, żeby nie skaleczyć tej gumy. Popychacie i zobaczcie. Widzicie? Ona się... Nie wiem, czy to może teraz. Ciężko mi tak patrzeć w tą kamerę i wam pokazywać, ale czego się nie robi dla was. Po prostu docencie to, moi drodzy, bo już bym dawno te hamulce skończył, a latanie z kamerą opóźnia tą pracę tak naprawdę o 2-3 godziny. No ale nic, jesteście tam, oglądacie, cieszycie się razem ze mną, więc jest dobrze. Dobra, musicie mi uwierzyć na słowo, wszystko jest zrobione, uszczelki się trzymają, w środku nie wychodzą. Lepiej to sprawdzić 10 razy, niż później macie, nie wiem, cokolwiek innego zrobić. Słuchajcie, jest nowy odpowietrznik, widzicie, jak wygląda ten. Ten jest w stanie takim, no, pordzewiałym i tak dalej, więc nie będę się zastanawiał. Wkręcam nowy odpowietrznik. Co jak co, moi drodzy, ale musimy zająć się jeszcze jarzmem. Jarzmo to jest podstawa do tego, żeby na tych prowadnicach to wszystko fachowo chodziło. Więc najczęstszą przyczyną, nie wiem, zacierania się tych hamulców, starcia się klocka z jednej strony, to jest właśnie nie przez to, że cylindarek nie wychodzi, tylko właśnie na tych prowadnicach, że te hamulce no, nie pracują i ten zacisk nie chodzi w prawo i w lewo, nie odbija. Jarzmo proponuję, moi drodzy, przeczyścić szczotką drucianą, przedmuchać. No i co? I przystępujemy do rozbiórki, czyli wyciągając tą gumkę stąd, to jest ta prowadnica. One powinny chodzić luźno. Ja wiem, że ja już te prowadnice reanimowałem wielokrotnie, więc tak naprawdę postanowiłem kupić cały nowy zestaw naprawczy. A to dlatego, że ja wiedziałem, że na przykład tutaj nie ma tej gumki, o, na przykład takiej, widzicie? I tak dalej. No i stwierdziłem, że 35 zł to nie są jakieś pieniądze, nie wiadomo jakie, żeby trzeba było po prostu oszczędzać na tym. Więc teraz jest coś takiego jak czyściwo takie. No, w takich arkuszach można kupić, widzicie? I bierze się małe wiertło i co się robi? Nawija się tego czyściwa, trochę się urywa, nawija się na wiertło i wprowadza się tutaj do środka. A to wszystko i wyłącznie po to, żeby tam wyczyścić cały ten syf, który się znajduje. Najpierw przed tym ja to umyję, czyli no po prostu zmywaczem do hamulców popsikam, odtłuszczę i tak dalej, żeby tego syfu było jak najmniej. Wypsikam, wymyję, wydmucham, no i będziemy czyścić to w środku. Tak jak wspominałem, urwałem kawałek, biorę wiertło, siódemkę na przykład, szóstkę, jak tam chcecie.
I zwijam, patrzcie, w taki sposób. Widzicie? I teraz, co ważne, to żeby to weszło w to. Widzicie? Wchodzi. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. To z daleka już się świeci, widzicie? A teraz patrzcie, ile syfu wypadło. I tak operację powtórzyć ze 2-3 razy. I macie problem z głowy, bo tam nie jesteście w stanie tego błota wyczyścić w żaden sposób. A ono też tam wchodzi. Już zaczyna się to świecić, więc do oporu, moi drodzy, do oporu, żeby było to ładne, ale pamiętajcie, co za dużo, to niezdrowo. Na sam koniec, jak macie już to wyczyszczone w środku, proponuję wyczyścić jeszcze to na zewnątrz. Chodzi o to, żeby te gumki, które będą tutaj nachodziły, znowu te ranty były czyste. Więc wyczyścić. Jak skończone, to psikamy zmywaczem, myjemy to wszystko, przedmuchamy i składamy. A więc tak, moi drodzy, przystępujemy do składania tego wszystkiego. Bierzemy ten element. On jest tym wytłoczeniem takim na tą uszczelkę, która jest tutaj. No i proste, żeby wsadzić coś tutaj, no to trzeba co zrobić? Posmarować. O właśnie. Czyli nakładając tą gumę, smarujemy trochę, obracając, obracając. No i bardzo proszę. I ta guma jest. Teraz co robimy? Dokładnie to samo. O, nakładamy tą gumę. Ta guma nam tutaj wskoczy, tak. I teraz, żeby ta prowadnica chodziła, no to tutaj też damy tego smaru. Rozsmarujemy trochę i wkładamy to tutaj. I teraz patrzcie, jak ciasno to wszystko wchodzi. Wchodzi, wchodzi, wchodzi. I guma powinna wskoczyć sama. I tak się też stanęło. I teraz ważne jest to, żeby to rozruszać, żeby tam rozsmarować to wszystko.
I w ten oto sposób, moi drodzy, mamy jedną część zrobioną. Zobaczcie, jak to płynnie chodzi. Jak wyciągam to do góry, to ona sama na tej gumie się po prostu ta prowadnica chowa. I to widać. Tak powinny chodzić hamulce. Nie ma co mówić. Fachowo nam to wyszło. Bierzemy się za drugą stronę. No i widzimy się za chwilę. Przy skręcaniu, jak już mamy tą śrubę odnośnie przykręcenia już przewodu hamulcowego do zacisku, weźcie pod uwagę, że ona ma otwory i może gdzieś przy demontażu syf wam się po prostu wdał. Warto to przedmuchać i mieć pewność, że nic do środka, do już naszego tłoczka też tam nie wpadnie i nie będzie robić bałaganu. Więc tak, podkładka miedziana, przekładamy, moi drodzy, i przykręcamy, tak? Wkręcamy to. O tak, tutaj już widzimy, jedna ta miedziucha nam tutaj odpadła od tego, bo to są dwie podkładki. Ona tutaj była. Dokręcamy z czuciem na razie męskim. Bierzemy się za jarzmo. Tu będziemy mogli to już ściągnąć. Nasz zacisk prowizoryczny. I bierzemy jarzmo. Jarzmo mamy. Przykręcamy tu w to miejsce, gdzie powinno być. A, właśnie. Przed tym, moi drodzy, tutaj przychodzą takie blachy. O właśnie te, ja wam pokażę. Pod klocki, nie? One tak to wygląda. Czekajcie, to tą stroną będzie. Proponuję tutaj dać smaru miedziowego. No, już ze względu na to, żeby to później te blachy w jakiś sposób się nam tam nie zapiekały. Także psiknąć to, no i włożyć. Tak, klocki. Ten jest bardzo charakterystyczny, czyli tutaj tak naprawdę przychodzi od tej strony. No dlaczego to tak wiem? Bo część może z Was, jak to pierwszy raz będzie robić, to się może zastanawiać, dlaczego nie ten drugi. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Klocki są dopasowane, jak nie wymieniamy nowych klocków, to nie ma znaczy jakbyśmy zakładali nowe klocki, to nie ma znaczenia. Ale tak naprawdę znaczenie jest w momencie, kiedy klocki zakładamy dalej stare, to widzimy, jak tłoczek pracował, tak? A tłoczek wypycha jarzmo od tamtej strony, więc tak musi być.
Bierzemy zacisk hamulcowy. Zacisk jest ten tłoczek cały cofnięty. Teraz musimy sobie wspomóc tutaj, o, tak o ładnie, zobaczcie, jak nam to wszystko pięknie wychodzi. No i co? I mamy w komplecie dwie nowe śrubki, więc przykręcamy wszystko na nowe, piękne, ładne, nieśmigane. Skręcamy to wszystko do kupy. No i będziemy mogli się wziąć za odpowietrzanie, ale do odpowietrzania, moi drodzy, potrzebne są dwie osoby. Jedna musi pompować, a druga musi tutaj odkręcać. I w momencie, jak jedna tam podpompuje pedałem hamulca i będzie trzymać do twardego pedału, to wtedy w tym momencie odkręcamy tutaj ten element, czyli odpowietrznik, kluczem spuszczamy ciśnienie, pedał tam spada, kierowca cały czas trzyma. Wtedy zakręcamy i znowu powtarzamy to samo, znowu spuszczamy i znowu zakręcamy do momentu, kiedy przestanie nam lecieć powietrze. Wszystko jest skręcone tak, jak być powinno. Teraz możecie zobaczyć pracę całego zacisku. Widzicie, jak on pięknie chodzi? Właśnie o to w tym wszystkim chodzi, że jak te, powiedzmy, nie cofną się, tak jak wam tłumaczyłem, nie? Prowadnice, no to wtedy gdzieś tam klocek nam obciera i tak dalej. Jeden się wytrze z jednej strony bardziej. Tak samo jest na tłoczku, bo nieraz wewnętrzny jest bardziej wytarty od tłoczka, no, a nieraz zewnętrzny, bo po prostu ta prowadnica nie chce go puścić, nie chce go, żeby on się zluzował, żeby mógł odskoczyć. Nie? Mam nadzieję, moi drodzy, że i tym razem wam pomogłem. Bardzo dziękuję za oglądanie, dotrwanie do końca. Nie był to krótki odcinek, ale dalej jest to odcinek pod tytułem Zrób to sam. To możecie sami zrobić, no i trochę grosza zaoszczędzić. Jak się podobało, to zostawcie jakąś łapkę, napiszcie komentarz. No i co? I pozdrawiam was serdecznie, dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć! Przyjechałem jeszcze na sprawdzenie hamulców, żeby wam udowodnić, że moja robota jest fachowo zrobiona. Także mamy kolejny pomiar. Szefie, ja tylko byłem tu u was dwa dni temu, chcę przejechać przód, tył, jeszcze sprawdzę raz i tyle.
Ja wiem, no. No tak. Hamulce. Proszę.
Hamulce tylko, same, nie? I ręczny też sprawdzimy.
Dobrze. Stop!
Przód.
Leciutko w prawo trzeba będzie dać.
Jeszcze trochę w prawo.
Nie, nie, do przodu, nie do tyłu.
Aha.
Jechać, jechać. I wyprostować kierownicę. Stop!
O ile?
Dobra, ruszamy, hamujemy ręczny. I ręczny, siad, i ręczny puszczamy. Na lewym jest, a nie, jest. Tylko jakoś tak dziwnie się położył. Rusz kierownik do przodu, jeszcze raz zahamuj ręczny. Dobra, do przodu i jeszcze raz. Jakoś tak się dziwnie kładzie on.
No ale on ma na wale ręczny.
No to nic.
Jak?
Mi nie chodzi o to. Ręczny jest. Wszystko jest dobrze.
No.
Tylko czemu on się tak dziwnie kładzie? Może któryś amortyzator się...
Nie, bo sprawdzaliśmy też, wszystko jest ok z amortyzatorem.
Z tyłu też?
Tak. Jeszcze raz ten tył, dobra? Tylko...
Nie, nie, no tył jest dobrze.
Ale na żółto było.
Jak stop. Jak wszystko robił, to się może musi poukładać jeszcze.
No.
Nie?
Aha.
Jest siła, owszem. Czekaj. Dobra, ruszyć, zahamować. O! No co ty?
No.
No nie narzekaj, człowieku.
No jest dobrze.
Nie zawracaj gitary.
Dobra, dzięki.
Nie zawracaj gitary.
<laughs> Dziękuję, uciekam. Na razie.